pięć sekund.
I szansa na sukces!
Ale nie możesz puszczać muzyki, Marianna, bo prawa autorskie są i zdejmiemy live'a, wiesz, nie, nie rób tego.
I tańcula, kurwa!
Dawaj, Paulinka. Nie, nie puszczaj.
Dawajcie, dziewczyny.
A, ale na plecy jeszcze jest Natalia Magika.
Paulina, będziesz... Ty masz tańczyć.
Zawalarka, ty!
Ty, kurwa, ci klaszczą, Pożucek tańczy, Lasuczita śpiewa, Dalton biega, kurwa, ka kapela, kapela bije się z Murańskim, kurwa, co tu się odpierdala?
Możemy przez prawa autorskie, wiesz?
Ja pierdolę, szansa na sukces, kurwa!
Marek pod stół wszedł, szuka tego, szuka przejścia.
Marek pod stół szuka już Big Jacka, aż będzie puszczać.
Patrz, Marek szuka przejścia.
X-Factor, kurwa!
Blanka na pewno będzie zadowolona.
Dobra, no co? No Marianna zmieniła zdanie, powiedziała, że zmieniła zdanie, zobacz. I teraz zakrywa usta dłonią.
Dają na...
Widocznie nie słyszy.
Pożucek, ładuj tą Marianę.
Ja jestem w szoku, żebyś ty tak się upokorzyła, ale okej. Się upokarza.
Dziękujemy Lasuczita za performance.
Brawo, brawo, brawo Lasuczita. I tym pięknym.